Ogrzewając się w cieple niedawno opublikowanego filmu Minecraftowego, Razer wskakuje na ten hype train i wydaje swoje peryferia. Mamy tutaj kompletny set do grania w Minecrafta, w sumie dedykowany dla fanów Minecrafta. Podkładka, myszka, klawiatura i słuchawki. Wszystkie, co ciekawe, są to budżetowe produkty. Oczywiście budżetowe jak na Razera i o tym też dzisiaj sobie powiemy, ale czego można się spodziewać po całym zestawie Minecrafta? Dla kogo on jest i jak sprawdza się w praktyce? Zapraszam. Cześć, siemanko moi drodzy, z tej strony Radyjko, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym filmie, tak jak powiedziałem przed chwileczką, omówimy sobie zestaw minecraftowy, który trafił do mnie do przygotowania shortsika jakiś czas temu. Shortsik już jest na kanale, ale ja uznałem, że to jest na tyle ciekawy zestaw, na tyle to jest rzeczy, które warto omówić, że przygotuję dla Was również i długi materiał. Zaznaczam to tylko ze względu na to, żebyście mieli jasność, że ja dostałem tę peryferię od Razera, ale ani oni nie widzieli tego materiału, ani nie mieli na jego wpływ, ani w sumie nawet nie chcieli, żeby długi materiał powstawał. To jest tylko i wyłącznie moja własna inicjatywa. Jeżeli chcecie więcej takich filmików, to koniecznie subskrypcja, łapeczka w górę i zachęcam również do wspierania tego kanału. A my chodźmy wreszcie do materiału, bo sporo się dzieje. Tak jak powiedziałem, zestaw peryferiów przygotowany przez Razera są to budżetowe propozycje. I brzmi to naprawdę dziwnie, mówiąc w budżetowe propozycje w kontekście peryferiów Razera. Aczkolwiek wciąż nie jest tak drogo, z jednym drobnym wyjątkiem. Na czteroelementowy zestaw dwa uważam, że są naprawdę bardzo fajne i warto się nad nimi zastanowić, a dwa kolejne uważam, że no nie są fajne i nie warto się nad nimi zastanawiać. Zestaw ten to, tak jak powiedziałem, nie lada gratka dla wszystkich fanów Minecrafta. Ze względu chociażby na to, że wraz z tymi peryferiami, które oczywiście na zewnątrz wszystkim pokażą, jak bardzo uwielbiacie tę grę, mają do odblokowania dodatkową zawartość w grze. I teraz w zależności od tego, jak drogi, można powiedzieć, zestaw kupicie, to możecie dostać albo jeden, albo drugi element kosmetyczny. Ja w Minecrafta grałem tych naście lat temu i teraz jak sobie pomyślę, że no stracił dla mnie tę magię, już nie jest tak atrakcyjny, nie jest tak ciekawy i dlatego też nie będę oceniał tego zestawu pod kątem estetycznym, nawiązującym do dorosłego widza, do dorosłego odbiorcy, mając od razu na uwadze to, że ten zestaw jest prawdopodobnie kierowany jednak w stronę młodszej widowni. I to naprawdę też tutaj widać. Zacznijmy więc od pierwszego produktu, który uważam, że ma sporo sensu i jest zrobiony naprawdę ze smakiem, jest zrobiony naprawdę fajnie. Mowa tutaj o myszce Razer Cobra. Jest to chyba najtańsza w chwili obecnej myszka, albo jedna z najtańszych myszek, jakie jesteście w stanie kupić od Razera. Jeżeli chodzi o kształt, wygląda ona praktycznie wypisz, wymaluj, to jest Razer Viper, czyli bardzo, bardzo dobra myszka, tylko po prostu mniejsza i została dodatkowo przyozdobiona właśnie w klimacie Minecrafta. Ogólnie motyw, jaki nam tutaj przewodzi cały czas, no to jest Creeper i to są zwykłe bloki minecraftowe, ze względu na to, że to jeszcze jest hasło takie keep creeping it real. Zresztą zobaczcie sobie trailer, jaki Razer wrzucił, zapowiadając te peryferia do sieci.
To jest jedna z najtańszych myszek, bo w chwili obecnej, jak widziałem w necie, jesteście w stanie ją dostać wersję podstawową, wersję czarną za jakieś sto pięćdziesiąt złotych, więc jak na myszkę do gier to naprawdę nie są duże pieniądze i uważam, że ta myszka również ma tutaj sporo racji bytu, ze względu na to, że mamy tutaj niebagatelne podzespoły. Sensor to jest tylko i wyłącznie osiem i pół tysiąca D P I, ale z drugiej strony, jak już wielokrotnie w innych moich materiałach podkreślałem, nie ma się co prześcigiwać na jakieś dziwne wartości, na to kto więcej tysięcy D P I będzie miał. Liczy się precyzja, liczy się niezawodność tego sensora i to, jak z niego wykorzystacie. Wiele osób, mimo iż ma myszki z sensorami dwadzieścia sześć trzydzieści tysięcy D P I, to wciąż siedzi na, nie wiem, D P I tysiąc sześćset na przykład i korzysta z mnożnika systemowego. To jest zupełnie jeszcze temat na inny materiał, do tego być może kiedyś wrócimy, ale uważam, że jeżeli chodzi o budżetowe myszki, to osiem i pół tysiąca to jest rzeczywiście dolna granica bólu, dolna granica komfortu, ale ta myszka nadrabia innymi cechami, które na pewno warto mieć na uwadze. Jak chociażby fakt, że w Minecrafcie akurat liczy się bardzo dużo bardzo szybkiego klikania, mega precyzyjnego klikania, no to tutaj, żeby mieć gwarancję tego, że ta myszka wytrzyma na naprawdę bardzo, bardzo długo i da nam najlepsze czasy reakcji albo jedne z lepszych czasów reakcji, mamy tutaj do czynienia z optycznymi przełącznikami. Tak, to jest myszka za sto pięćdziesiąt w zasadzie złotych, która ma optyczne przełączniki. To są Razerowe optyczne przełączniki trzeciej generacji, które mają żywotność dziewięćdziesięciu milionów kliknięć. Więc jeżeli chodzi o jakieś dwukliki, czy też problemy związane z klikiem, samym kliknięciem, absolutnie nie powinny tutaj żadne z tych występować. Myszka sama w sobie jest uniwersalna, jest symetryczna, z tą różnicą, że tylko po lewej stronie mamy dodatkowe przyciski mouse button cztery, mouse button pięć, po prawej stronie ich nie ma. Po bokach niestety grip to jest zwykły plastik, nawet nie ma tutaj żadnej dodatkowej teksturki, więc chwyt, no czuć, że to jest po prostu lekka plastikowa myszka, ale tak jak powiedziałem, w tej cenie nie ma się co za bardzo nad tym zastanawiać. Masa tej myszki to pięćdziesiąt kilka gramów, więc wciąż jest w dolnym spektrum, jeżeli chodzi o to, ile teraz myszki tak na dobrą sprawę ważą. W sumie nie powiedziałem jeszcze o spodzie, tutaj mamy czyste P T F E, dwa duże ślizgacze i jeden dookoła sensora, e, czyściutkie P T F E, więc to po prostu śmiga bardzo, bardzo dobrze. W połączeniu z małą masą jest ekstra. Personalizacja, jaką tutaj mamy, to jest logotyp Razera, który jest podświetlany i oczywiście współgra z Razerową Chromą, więc pobieramy Synapse'a i wszystkie inne światełka Razera, jakie tylko mamy, możemy sobie z tym zsynchronizować. W przypadku mojego komputera ta wieżyczka z tyłu to też jest Razer, tutaj leżą jeszcze dodatkowe Razery, tutaj to też jest Razer, więc wszystkie te elementy w moim Razer Studio, w Chroma Studio jestem sobie w stanie zsynchronizować i to świecenie działa naprawdę bardzo, bardzo ładnie, więc jeżeli chodzi o R G B, Razer zawsze dowozi. Dodatkowo przewód w oplocie, jest to dość miękki oplot, ale nie jest to na pewno paracord, więc jest to przewód odczuwalny w trakcie użytkowania. Elementy personalizacji związane z Minecraftem. No to mamy przede wszystkim zielone klawisze i sublimacyjny, wydaje mi się, nadruk na prawym przycisku. Oczywiście jest to twarz Creepera. Dodatkowo grzbiet myszki również w klimacie Minecraftowym jest utrzymany. Minus, jaki znalazłem w przypadku tej myszki, no to fakt taki, że klawisze są po prostu bardzo, bardzo gładkie, więc gdy próbowałem drag klikować, co wiem, że dla wielu graczy Minecrafta jest mega ważne, absolutnie nie jestem w stanie tego zrobić. Być może jakieś grip tape'y tutaj pomogą, No, mamy naprawdę dobre przełączniki, więc dwie dziesiąte milisekundy Razer podaje na swojej stronie, że to jest ich czas reakcji. Jeżeli chodzi o cenę, no to tutaj przychodzi bolesne sprawdzenie z rzeczywistością, bo w chwili obecnej ta myszka w wersji minecraftowej, w tej edycji właśnie zielonej, z dodatkowym elementem do odblokowania, kosztuje trzysta złotych, więc jest praktycznie dwukrotnie droższa niż jej podstawowa wersja. No, kupując z oficjalnej strony mamy pięćdziesiąt euro versus siedemdziesiąt euro, więc to nie wygląda aż tak źle, ale na polskich stronach jesteście w stanie bez problemu znaleźć tę myszkę w wersji czarnej za sto pięćdziesiąt złotych i wtedy spojrzenie na tę myszkę zieloną za złotych trzysta nie wygląda już tak atrakcyjnie. Więc jak dobrze ta myszka by nie była wykonana, to za sto pięćdziesiąt złotych wypada super, za trzysta złotych, jeżeli bardzo, bardzo musicie, no to jasne, wszystko można sobie uargumentować, ale jeżeli Minecraft nie jest waszym domyślnym wyborem i nie zależy wam na tym, żeby to stanowisko było całe w Minecrafcie, to ciężko jest mi uargumentować sobie wydatek trzystu złotych na ten konkretny model. Ale nie tak ciężko jak w zasadzie uargumentować zakup tej podkładki. Pudełko jest naprawdę zrobione ze smakiem, tak jak powiedziałem, pakowanie tej serii bardzo, bardzo mi się podoba. To jest Razerowy Gigantus V dwa. Yy, albo jak to przeczytacie ze spolszczeniem, to jest Gigantus. Uwaga, jak duża może być podkładka, która się nazywa Gigantus? No,
What? What the fuck?
nie za duża. Więc Gigantus jest z nazwy tak, jest to duża podkładka, co prawda rozmiar M, czyli najmniejszy, w jakim występuje w chwili obecnej, również utrzymana w klimacie minecraftowym. Jest to podkładka bez żadnego obszycia, z gumowaną teksturą na spodzie, która sprawia, że podkładka naprawdę w niewielkim stopniu się tylko przesuwa po biurku. Brak obszycia powoduje, że podkładka leży na płasko, leży bardzo ładnie, bardzo równo na naszym biurku. Nadruk jest wystarczającej jakości, nie powiedziałbym, że powala mnie tutaj z nóg, ale jest ok, jest w porządku, a podkładka sama w sobie ma również, jak dla mnie, optymalną grubość. Problem pojawia się jednak tutaj, że nie ma optymalnej ceny, bo jak myślicie, ile kosztuje podkładka w klimacie Minecrafta? Podkładka, którą sobie Razer stworzył, e, oczywiście licencja tutaj dochodzi, inne rzeczy. Jak na razie to jest jedyny z tych czterech produktów, który nie jest dostępny w oficjalnej sprzedaży, więc możemy sobie tylko gdybać. Ta podkładka na stronie waha się w zależności od wariantu tam od dwunastu dolarów czy tam euro do pięćdziesięciu euro, jeżeli sobie ją chcemy skustomizować i zrobić swoją z nadrukowanym nickname'em, więc rzeczywiście rozstrzał jest naprawdę spory, ale jeżeli chodzi o tę podkładkę, to w sieci na dzień nagrywania tego materiału znalazłem ją tylko na AliExpress do zamówienia za ponad dwie stówy. Za ponad dwie stówy taką podkładkę, co uważam wprost jest po prostu rozbojem. Nie jest to rzecz, no wygląda fajnie, rzeczywiście jest utrzymana w klimacie Minecrafta, rzeczywiście ma to sens, jeżeli chcemy mieć całe stanowisko Minecrafta, Ale to jest podkładka, która tak na dobrą sprawę kosztuje tyle, co myszka. I to absolutnie nie ma wtedy żadnego pokrycia. Jedyną droższą podkładką, którą jakkolwiek bym rekomendował, poza oczywiście tam specjalnymi case'ami, gdzie są szklane podkładki, gdzie są jakieś specjalnie podświetlane podkładki, to jest podkładka od Logitecha, podkładka Power Play, czyli ta, która ładuje Ci myszkę w trakcie użytkowania. I to jest jedna z najlepszych rzeczy, jaką Logitech kiedykolwiek wydał i moje zdanie się tutaj nie zmieni, zawsze będę tej podkładki bronił. Akurat muszę się przyznać też, że pochwaliłem V dwa, gdy się dowiedziałem, że wychodzi V dwa. Nie kupujcie V dwa, V jeden jest wystarczająco dobre, więc Logitech Power Play, jeżeli chodzi o drogie podkładki, tak, to rzeczywiście ma sens, jeżeli <laughs> sparujecie to oczywiście z myszkami Logitecha. Więc nie zatrzymujemy się przy podkładce, mimo że naprawdę jest jakościowo bardzo fajna, to raczej się o tym nie przekonacie, bo nie kupujcie jej. Idąc dalej, przechodzimy do elementu zestawu, który wzbudził najwięcej pozytywnych emocji. Mówię tutaj o słuchawkach. To są Krakeny V cztery X. I ten X jest bardzo ważny ze względu na to, że on będzie nam towarzyszył już teraz do końca, bo klawiatura, która jest w zestawie, to też jest Blackwidow Chroma V cztery również X, czyli ta budżetowa, najtańsza wersja. Razer robi tak ze... Ray, Razer robi... Rrr, rrr. Razer robi tak ze swoimi peryferiami, że wydaje jakąś wersję właśnie chociażby Krakeny V cztery i jest wersja zwykła V cztery, jest wersja Pro, jeżeli się nie mylę, i jest wersja X, czyli ta budżetowa, e, ociosana ze wszystkich tych Pro, premium e, możliwości, a budżetowo przeznaczona w zasadzie dla wszystkich. Słuchawki te zatem nie są bezprzewodowe, są to słuchawki przewodowe z dość sztywnym kablem, co akurat mi się bardzo podoba, bo w przypadku słuchawek ten przewód, który nie jest w materiałowym oplocie, to jest taki gumowany oplot, ale jednocześnie wydaje mi się, że to będzie przewód, który po prostu nie będzie się plątał, co jest mega istotne, jeżeli chodzi o słuchawki. Są one podłączane przez U S B C z adapterem do U S B A, więc mamy tutaj wbudowany e, D A C, wbudowaną kartę dźwiękową, więc ten dźwięk bez znaczenia, do czego go podłączycie, powinien być tak samo dobry albo też tak samo niedobry, jak ktoś złośliwy może powiedzieć, więc nie będzie on zależał od waszej karty dźwiękowej, od waszego komputera czy od sprzętu, do którego to podłączycie, a będzie zależał tylko i wyłącznie od tych słuchawek. Dodatkowo niewielkie, no można powiedzieć, że symboliczne akcenty podświetlenia, czyli logotypy umieszczone na muszlach. Gdy spojrzymy na inne słuchawki, właśnie Krakeny V cztery, wersję Pro, czy też wersję zwykłą, to zobaczcie, że całe muszle im się świecą, więc tutaj to jest bieda totalna. Do tego mamy chowany mikrofon w lewej muszli, który się po prostu wsuwa albo wysuwa. Jakość mikrofonu możecie usłyszeć w zasadzie w tym momencie, ponieważ właśnie założyłem słuchawki, podłączyłem je do komputera i nagrywam dźwięk mikrofonem, więc dajcie znać w komentarzach, czy myślicie, że taki mikrofon jest wystarczający. Uważam, że z kapci nie wyrywa, ale z drugiej strony, jeżeli chodzi o zwykłą komunikację w grach, to jest to jak najbardziej w porządku poziom. Idąc dalej, na lewej muszli jest również pokrętło od regulacji głośności i przycisk do wyciszania mikrofonu. Na prawej muszli nie mamy absolutnie nic. Akcenty związane z Minecraftem to oczywiście twarze creeperów, napis Minecraft na boku, ale również taki mały, no nie do końca easter egg, ale o, proszę bardzo, jak się przyjrzycie w środku również w e, słuchawce jest ten Creeper tutaj e, wrzucony. Słuchawki te zostały wyposażone w czterdziestomilimetrowe przetworniki Triforce, czyli to jest też w zasadzie najbardziej podstawowa wersja tych przetworników, które są pakowane do kolejnych e, odsłon Krakenów. Pady są miękkie, materiałowe, a wypełnienie ich to memory foam. Słuchawki leżą bardzo wygodnie na głowie, docisk nie jest zbyt mocny, jest naprawdę bardzo komfortowy, a sama izolacja pasywna jest również na satysfakcjonującym poziomie. Dodatkowo na szczycie pałąka mamy również miękką gąbeczkę, więc tutaj te słuchawki, jeżeli chodzi o jakieś dyskomforty, nie ma z tym żadnego problemu. Brzmieniowo, jak dla mnie jest okej, jasne, nie są to słuchawki audiofilskie, są to słuchawki do gier, więc też nie będziemy ich oceniali słuchając tutaj utworów muzyki klasycznej i skupiając się na każdej pojedynczej nutce i sprawdzając rozpiętość sceny, a w sumie przy rozpiętości będąc i przy przestrzeni, to słuchawki oferują dźwięk przestrzenny siedem jeden. Też najbardziej podstawową wersję, to nie jest T H X Spatial Audio, które znajdziemy w innych Krakenach, to jest zwykły dźwięk przestrzenny siedem jeden, ale również z tego po prostu można tutaj śmiało korzystać. Nie odstraszają mnie, jestem w stanie w nich teraz pracować od dobrych kilku dni, jestem w stanie w nich też posłuchać muzyki czy obejrzeć film i nie ma z tym absolutnie żadnego problemu. A wierzcie mi, w mojej karierze naprawdę wielokrotnie testowałem słuchawki, które bezpośrednio po testach miałem ochotę wyrzucić przez okno i nigdy więcej do nich nie wracać. Te już w zasadzie tydzień leżą na moim biurku i cały czas ich używam. W pełni obrazu pozostaje nam również spojrzeć na cenę. I o ile podstawowa wersja czarna znowu jest znacznie tańsza, tak tutaj przeskok nie jest aż tak hmm, druzgocący, bym powiedział. trzysta ponad złotych należy zapłacić za wersję czarną i w tej cenie uważam, że te słuchawki są naprawdę bardzo kuszące, chociażby ze względu na bardzo szeroką cross-kompatybilność, bo jesteście je w stanie podłączyć do Playaka, do Xboxa, do P C-ta, do Switcha, do Steam Decka i do wszystkich w zasadzie urządzeń, które mają U S B C. Ba, nawet do telefonu możecie je sobie podłączyć, czy tam, czy tam do tableta, jeżeli tam też macie U S B C i grać na tych słuchawkach w drodze, w trasie. To jest naprawdę fajne rozwiązanie i jednocześnie zapewnia Ci też tę samą dobrą jakość audio, bez znaczenia do tego, do jakiego sprzętu się podłączysz. Z drugiej strony wersja zielona, wersja Minecraftowa, za logotyp Minecrafta krzyczy sobie kolejną dopłatę, bo mamy tutaj kwotę ponad sto euro na stronie, a to przekłada się na prawie pięćset złotych, które trzeba by było zapłacić za ten zestaw. I w tym momencie za pięć stówek uważam, że jesteśmy w stanie kupić już coś ciekawszego. Przygotowany ten klimat minecraftowy jest tutaj oddany, ale z drugiej strony pięćset złotych. I to jest ostatni produkt, teraz numer cztery. Produkt, który wzbudził najwięcej negatywnych emocji, jeżeli chodzi o ten zestaw, ze względu na jakość wykonania, ze względu na cenę, jak i sam model, jak i sam ten produkt. To jest, moi drodzy, Blackwidow V cztery X, czyli najbiedniejsza z wersji tych nowych Black Widowek w wersji Minecraftowej, która też jest wykonana przeciętnie, o czym za chwileczkę Wam opowiem, a dodatkowo cały zestaw jest paskudnie drogi. Czym się różni od zwykłej V cztery, zapytacie? Bo ona kosztuje cztery pięć stówek, a nie takie prawie siedemset złotych jak wersja lepsza. No to zacznijmy od podstaw. Nie ma tutaj podświetlenia dookoła, nie ma tutaj podpórki pod nadgarstki, a sekcja multimedialna nie posiada dodatkowych przycisków, a jedynie rolkę do zmiany głośności, co uważam, że jest jeszcze akceptowalnym pomysłem. Warto jest mieć po prostu dodatkową kontrolę nad tą głośnością, w zasadzie bez żadnych dodatkowych skrótów klawiszowych, po prostu na wyciągnięcie ręki. Ale i tak największym minusem, do którego nie jestem w stanie się przyzwyczaić i który wypunktowałem też kiedyś w przypadku klawiatur Corsaira, jest dodatkowa sekcja klawiszy makr umieszczona po lewej stronie. Ja wiem, fajnie jest mieć sześć dodatkowych przycisków, tylko czemu one są umieszczone po lewej stronie, gdzie każdy z nas, albo przynajmniej prawie każdy z nas, szukając swojego idealnego, optymalnego ułożenia dłoni na klawiaturze, idzie na lewy koniec, znajduje sobie lewy control albo escape i wie, że to są ostatnie klawisze, to są skrajne klawisze po lewej stronie. W przypadku tej klawiatury tak nie jest i tak jak korzystam z niej również od tygodnia, jest ona na moim biurku, to tak za każdym razem jest mi mega ciężko poprawnie znaleźć po prostu dłonie na klawiszach. Muszę na nią spojrzeć, żeby wiedzieć, gdzie jestem, bo ten dodatkowy rządek absolutnie, totalnie wybija mnie z rytmu. I jestem przekonany, że do tego jesteście w stanie się też przyzwyczaić, być może po dłuższym użytkowaniu. Ja niestety no, więcej niż na tydzień sobie teraz w okresie bardzo gorącym, gdzie testuję wiele różnych sprzętów, nie mogę pozwolić i przez tydzień tylko i wyłącznie się na to wkurzałem. Więc strasznie, strasznie mnie to wybijało. Będąc na pułapie no, czterystu, czterystu pięćdziesięciu, no pięciuset złotych, jesteśmy w stanie już naprawdę wybierać spośród przeróżnych klawiatur. Naprawdę, absolutnie przeróżnych klawiatur. Zobaczcie chociażby to. To jest klawka, która dopiero do mnie przyszła, jeszcze o niej nic nie ma. O, o niej się dopiero... O niej się dopiero coś pojawi na kanale. A ta klawiatura to mam wrażenie taki basic. Ona byłaby atrakcyjna dziesięć, no pięć lat temu, kiedy jeszcze nie było tak spopularyzowane to, że z klawiaturami można zrobić coś więcej niż tylko przemalować. Jeżeli chodzi o wykończenie samej klawiatury, no to górna część jest, górna pokrywa jest metalowa, więc tutaj nie bardzo była możliwość nadrukowania czegokolwiek, dlatego rozwiązali to w sposób, no, skrajnie inny, bo postanowili nakleić na to folię i ta folia, mimo że trzyma się naprawdę bardzo dobrze, to jestem przekonany, że z czasem może zacząć się odklejać, chociaż ja tam próbowałem ostrym narzędziem od boku podejść i udało mi się w paru miejscach ją odhaczyć. Plus pojawiają się jakieś niedociągnięcia, jak chociażby mój egzemplarz prosto po wyjęciu z pudełka przy rolce głośności miał tę folię lekko podwiniętą. I to już wygląda znacznie, znacznie mniej estetycznie. Tak jak powiedziałem, nie będę oceniał samego wzoru. Uważam, że jest moim zdaniem no, naprawdę w porządku przygotowany, ma to jakiś klimat, ma to sens, jest to spójne z całą koncepcją zestawu, ale sama jakość tego wyklejenia jest naprawdę mocno średnia. Do tego klawiatura jest mechaniczna na zielonych przełącznikach i tak jak kiedyś to było bardzo modne, żeby klawiatura była głośna, żeby ją było słychać, tak od dawien dawna to jest pierwsza chyba od roku klawiatura na klikających przełącznikach, którą mam u siebie. Bardzo ciężko jest mi takie klawiatury po prostu znaleźć, wziąć, bo ich nie lubię. Nie znam teraz nikogo, kto lubiłby, hmm, zróbmy moją klawiaturę jeszcze głośniejszą, bo, bo jest za cicha.
Tak nie powinna brzmieć klawiatura za czterysta złotych. Absolutnie, moim zdaniem już tutaj mamy możliwość na popisanie się troszeczkę e, dodatkowymi możliwościami, wrzucenie jakiegoś wygłuszenia, przesmarowanie stabilizatorów, co tutaj nie zostało wykonane. To nie jest moim zdaniem kuszące brzmienie, które przekonuje mnie do używania tej klawiatury, bo bez, bez słuchawek na głowie nie jestem w stanie z niej korzystać, bo, bo to pingowanie przy szybszym pisaniu po prostu wybijało mnie totalnie z rytmu. No i głośne klawisze. Coś, do czego też nie mogę się przyzwyczaić. Na plus na pewno tutaj należy oddać podświetlenie R G B Chroma personalizowane przez wszystkie aplikacje Razera. To działa jak zwykle wybitnie, to działa fenomenalnie, ale sama klawiatura jak na taką kasę dla mnie osobiście jest rozczarowaniem. Chociaż jak teraz się tak zastanowię, to czterysta parę złotych za pełnowymiarową klawiaturę też nie jest super drogo. No właśnie, gdyby to było czterysta parę złotych. Bo nie jest. Tak jak powiedziałem, niespełna pięć stówek trzeba położyć za wersję zwykłą, czarną, niepersonalizowaną. A wersja Minecraftowa jest sześćdziesiąt euro droższa. I to ją sprowadza do kwoty dwieście euro, które trzeba zapłacić za tę klawiaturę. A w przeliczeniu na złotówki po dzisiejszym kursie nagrywania to jest prawie dziewięć stów. Zerknijcie sobie na materiał, który przygotowywałem. Ok, ta klawiatura jest mniejsza, ale to jest Akko Monsgeekowa M jeden V pięć. Klawiatura, która w sumie leży zaraz tutaj obok. Ciężka, solidna, metalowa, dobre, naprawdę z niezłym profilem klawisze, dodatkowe warstwy wyciszenia, podświetlenie oczywiście też tutaj jest i wiele, wiele innych. Hot swap, no mega, mega fajnie zrobiona klawiatura, którą z całego serca mogę Wam polecić, jeżeli chcecie mieć naprawdę ekstra jakościową klawiaturę za niewielką kasę. W sumie link do tego zostawię Wam też w opisie. To jest jedna z fajniejszych klawiatur, jakie miałem okazję ostatnio testować. Jest też dobrą bazą do rozbudowy i do zbudowania czegoś własnego. Ona kosztuje tam te siedem stówek. Ten Razer Minecraftowy kosztuje dziewięć stów. Za dziewięć stów mamy topowego Logitecha dziewięćset piętnaście, który jest top of the top, jeżeli chodzi o niskoprofilowe klawiatury typowo dla graczy od Logitecha. To jest najlepsza klawiatura Logitecha, jaką w ogóle wypuścił kiedyś. Nie mówię, że one są rewelacyjne, ale wciąż niskoprofilowa, dobra klawiatura, taka topka do gier. dziewięćset piętnaście, idziemy w ciemno, jest bezprzewodowa, jest super. Jesteśmy w stanie kupić już naprawdę customowe, fajne klawiatury, jak chociażby ten Akko, którego Wam przed chwileczką pokazałem, albo jesteśmy w stanie za połowę tej kasy, za te pięć stówek kupić coś naprawdę fajnego, ciekawego, co może nie będzie Minecraftowe. Ale z drugiej strony, tak jak powiedziałem, ten Minecraft tutaj to jest oklejenie klawiatury folią i wrzucenie, aha, zielone keycapy, teraz jest Minecraft, sześćdziesiąt euro się należy. Ile kosztuje zielony zestaw keycapów Razera? E, zielone keycapy Razera e, sto pięćdziesiąt złotych. I okej, strasznie drogo, jak na zestaw keycapów. Ja wiem, double-shotowe P B T-ki muszą kosztować, e, więc customowa e, folia, no sześćdziesiąt euro, można powiedzieć, że tak, trzeba zapłacić za oklejenie i ten wszystko się zgadza. Jeżeli bierzemy ceny rynkowe za zielone keycapy, to tak to będzie wyglądało, ale wciąż w W moim serduszku nie jestem w stanie uargumentować sobie wydania dziewięciu prawie stówek na taką klawiaturę. Koniec końców, moi drodzy, cały zestaw uważam za bardzo ciekawy i intrygujący. Jeżeli chcecie mieć zestaw w pełni minecraftowy, jesteście wielkimi fanami tej gry, to z całą pewnością jesteście w stanie znaleźć jakiś powód, czy znaleźć właśnie argumenty, które powiedzą, że tak, ten zestaw jest tym, co da Wam pełnię szczęścia, co sprawi, że Wasze stanowisko będzie unikalne, wyjątkowe, jedyne w swoim rodzaju. Jeżeli chodzi o pozytywne wrażenia, tak jak powiedziałem, najbardziej spodobała mi się tutaj myszka i e, słuchawki. Jedne i drugie uważam, że ok, są lekko przepłacone, trzeba do nich troszeczkę dołożyć, ale jednocześnie jest to naprawdę jeszcze w miarę akceptowalny próg bólu, poziom wydatku. Dla podkładki nie mam absolutnie słów, w tej cenie jesteście w stanie znaleźć coś znacznie większego. Znowu, może nie Minecraft, chyba że zrobicie sobie swój wzór, to te będzie wtedy Minecraft. A klawiatura za dziewięćset złotych spada z radaru. <laughs> Jeszcze na zielonych przełącznikach. Tam wszystko poszło nie tak, jakbym chciał, nie tak, jakbym sobie tego życzył. Ale jeżeli nie zależy Wam typowo na tym minecraftowym vibe'ie i może szukacie czegoś innego, to jesteście w stanie w podobnej kasie wyszukać ciekawsze, bardziej atrakcyjne, bardziej opłacalne pozycje. Ale z trzeciej strony, jeżeli macie kogoś w rodzinie, kto jest mega wielkim fanem Minecrafta i szukacie czegoś na prezent, to czy słuchawki, czy myszka wydają się być naprawdę strzałem w dziesiątkę. To takie moje przemyślenia na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to koniecznie łapeczka w górę i subskrypcja. Dajcie znać w komentarzu, co Wy myślicie o tym zestawie. I to był też pierwszy materiał montowany przez Patryka. Zobaczymy, jak mu pójdzie. Do zobaczenia. Na razie i cześć.